Akademicy fanami turystyki. To, że podróże kształcą, wiedzą także niedyplomowani Polacy, podejmujący podróże również dla podniesienia swojego wykształcenia. Dla akademików to konieczność, aby w zawodzie coś znaczyć. Kto nie jeździ za granicę, na sympozja, kongresy, stypendia, niewiele znaczy w domenie akademickiej. Nauka jest globalna i wymaga utrzymywania bliskich kontaktów trzeciego stopnia, bezpośrednich, międzynarodowych. W P R L-u wyjazdy zagraniczne, także naukowe, były trudne dla niebudujących aktywnie najlepszego systemu, ale po transformacji stały się niemal codziennością, z wyjątkiem nadal niewygodnych. Kongresy naukowe odbywają się nader często w bardzo atrakcyjnych miejscach, tak aby można było lepiej poznać różne kraje i regiony. Kongresy klimatyczne na przykład mają miejsce na Bali, zapewne aby zbadać, czy prawdą jest, jak niektórzy twierdzą, że sektor lotniczy odpowiada za globalne ocieplenie co najmniej w pięciu procentach. Kompatybilność polskiej domeny akademickiej z blokiem postsowieckim dawała szansę na zdobywanie dyplomów i tytułów w tak egzotycznych krajach jak Kuba, Korea Północna, Libia, Wietnam, Syria, choć brak jest danych odnośnie do takiej potencjalnej turystyki. Dla zdobywania habilitacji preferowano natomiast Ukrainę, a następnie Słowację, choć nie tak atrakcyjne turystycznie, ale tam tanim sposobem można było zdobyć tytuły potrzebne dla dalszej kariery naukowej w Polsce, z szansami na wyjazdy naukowe do bardziej atrakcyjnych turystycznie krajów. Jak uznano, że sporo tych dyplomów to naukowa lipa, to taką przygraniczną turystykę habilitacyjną ograniczono. Niebawem zręcznościowi akademicy postarali się o odkrycie nowego szlaku, tym razem bułgarskiego, po upragnione habilitacje. Polak potrafi. Jak mówił Stefan Kisielewski, socjalizm to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju.
Ponoć upadł on przed trzydziestu pięciu laty, ale ustrój akademicki z czasów P R L-u bynajmniej nie upadł i trudności nieznane w innych krajach nadal są bohatersko, choć nieskutecznie zwalczane. I zdaje się, o to chodzi, aby zwalczone nie były. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autor Józef Wieczorek.